Witam Was wszystkich serdecznie. Mam na imię Magdalena, ale wielu z Was zna mnie także jako Merrit Magdalena. Tak właśnie podpisuję się pod moimi tekstami. Prowadzę również stronę na Facebooku Przebudzenie Boskości, gdzie dzielę się z tym, co odkrywam i co przypominam sobie na swojej drodze. Nazwałam to miejsce właśnie tak, bo ja wiem, że każdy z nas nosi w sobie światło i boski potencjał, który tylko czeka, żeby się obudzić. I właśnie do tego miejsca chciałabym Was dzisiaj serdecznie zaprosić. To jest dzisiaj moje pierwsze nagranie i muszę Wam powiedzieć, że bardzo długo się nad tym zastanawiałam, czy w ogóle nagrywać. Myślałam, że to nie jest dla mnie, że się po prostu do tego nie nadaje. Zawsze łatwiej było mi pisać, usiąść sobie, zebrać myśli, no i przelać to na papier. Pisanie było moją drogą od zawsze. I chciałabym Wam tutaj coś ważnego od siebie podkreślić, bo ja osobiście uważam, że czytanie jest niezwykle istotne. Dlaczego? No bo każdy, kiedy czyta, słowo wchodzi prosto do Twojej świadomości. Twój własny głos wewnętrzny czyta tekst i zapisuje go tak, jako kod w Twoim polu. To jest czysta informacja i bez pośrednika, dlatego to, co czytasz, zostaje w tobie na zawsze, tak? A słuchanie, no, działa troszkę inaczej. No wiadomo, głos od razu porusza emocje i ciało, ale właśnie dlatego też jest bardziej podatny na manipulacje. Wystarczy ton, intonacja, częstotliwość, no i można wpłynąć na twoje emocje, a kiedy słuchasz, zwykle robisz też coś jeszcze, gotujesz, sprzątasz, prowadzisz samochód, no i wtedy przekaz się jakby rozprasza, nie zostaje tak głęboko jak przy czytaniu. Dlatego dla mnie czytanie i pisanie zawsze były fundamentem, ale wiem, że jest wiele osób, które woli czytać. Są też tacy, którzy po prostu nie mają czasu, mają wiele obowiązków.
Wiele osób pisało do mnie, również też pod moimi postami, artykułami, a także prywatnie, żebym nagrywała. Również też moi przyjaciele, no i też bliskie mi osoby prosili mnie, żebym zaczęła mówić. No i też na urodziny dostałam od nich mikrofon. No i z bardzo jasnym <laughs> przekazem: Magdalena, nagrywaj, to już czas. Mamy nadzieję, że zaczniesz nareszcie nagrywać. Także kochani, jestem bardzo wdzięczna za prezent, <laughs> dlatego dzisiaj tutaj jestem z wami, no i nagrywam to dla was. Chcę się troszkę też przedstawić i opowiedzieć o sobie, abyście mnie po prostu troszeczkę poznali, bo wiem, że wielu z was przechodziło też podobne rzeczy. Wiem, że wielu z was też pisze do mnie, że nie mają z kim porozmawiać, że nie mają komu się zwierzyć, że po prostu się wstydzą o tym mówić, co czują, co widzą, bo boją się wyśmiania albo odrzucenia. Wiem, że jest bardzo dużo osób. Ja doskonale znam to uczucie, bo przeżyłam też to samo i do tej pory zresztą, dlatego mówię głośno, żeby każdy, kto mnie słucha, wiedział, że nie jest sam, że jest nas więcej. I dlatego też chciałabym Wam opowiedzieć troszeczkę i powiem Wam, że moja droga tutaj na ziemi od samego początku nie była łatwa. Trafiłam do rodziny, można powiedzieć, wrzucono mnie do rodziny, do której nigdy bym nie chciała trafić. Nigdy. To była rodzina pełna krytyki, obgadywania, dwulicowości, fałszu, pasożytnictwa. Naprawdę to, co przeżyłam, dla mnie już jako mała dziewczynka było po prostu okropne. Tam było zero miłości, zero wsparcia, akceptacji. Zawsze ktoś musiał kogoś poniżyć, zawsze ktoś miał coś do powiedzenia, zawsze musiał coś udowodnić, że jest lepszy. No i dorastanie w takim środowisku było dla mnie jak koszmar. Ale jedyną osobą, która naprawdę dawała mi miłość, ciepło, przy której czułam się bezpieczna i trochę zrozumiana, była moja kochana mama. To ona była moim światłem, no i moim wsparciem. Była cudowną, ciepłą, gościnną kobietą. Chociaż sama przeżyła w życiu naprawdę bardzo dużo cierpienia, również od swojej pasożytniczej rodziny. No jestem jej wdzięczna z całego serca za wszystko, co mi dała, za jej obecność i za jej bezwarunkową miłość.
A reszta mojej rodziny, nie, tam nie było miejsca ani na szczerość, ani na prawdę. I ja od dziecka czułam, że ja tam nie pasuję. Już jako mała dziewczynka ja widziałam i słyszałam więcej niż inni. Miałam wizję, miałam sny prorocze, doświadczenia spotkań, dostawałam informacje, których nikt wokół mnie nie rozumiał. Kiedy próbowałam o tym mówić, no byłam po prostu wyśmiewana. Mama mnie prosiła, żebym tego nie opowiadała, bo ludzie i tak tego nie zrozumieją. No i chciała mnie chronić, tak? No i tak czułam się coraz bardziej samotna i z tym wszystkim. Ale było mi tak ciężko, że już wtedy miałam momenty, kiedy nie chciałam tutaj być. Czułam, że to nie jest moje miejsce, że to jest nie moje ciało, że to jest nie moje życie. Jakby czułam, że to nie jest w ogóle mój dom. A jedynym miejscem, gdzie znajdowałam ukojenie, był staw i jedno drzewo, a gdzie chodziłam prawie tam codziennie i do którego się przytulałam. Opowiadałam mu o wszystkim, o tym, co czuję, co mnie boli, czego się boję, czego mi brakuje, no po prostu wszystko. Ono było takim moim, można powiedzieć, powiernikiem, kiedy nie miałam już nikogo, tak? Ja w końcu zrozumiałam po jakimś czasie, że to, co ja przeżywam i po prostu, że to nie ze mną jest coś nie tak, tylko ze światem wokół. I powiem wam, żeby przeżyć, zaczęłam wtedy grać. Postanowiłam, że będę grać rolę człowieka takiego systemowego, jak wszyscy dookoła. Przestałam mówić, co widzę i co czuję i zaczęłam udawać, że jestem taka jak inni, tak, żeby choć trochę poczuć się akceptowana, no ale w środku wiedziałam, że to nie jestem ja. I cały czas marzyłam, żeby stamtąd uciec. I w końcu, kiedy nadarzyła się okazja, zrobiłam to po latach. Wyjechałam z Polski i zaczęłam życie daleko od rodziny. I to był moment, kiedy pierwszy raz poczułam, że mogę oddychać, że nikt mnie nie obserwuje, że nikt mnie nie wytyka, nikt mi nie mówi, że jestem dziwna. Ja po prostu mogłam być sobą. I to był dla mnie najpiękniejszy czas w moim życiu. Ale powiem wam, że to jeszcze nie był przełom. Przełom przyszedł później, kiedy odeszła moja mama. Może to zabrzmi dziwnie dla was, ale to właśnie dzięki niej i dzięki tej traumie coś się we mnie otworzyło, coś pękło. To było jak uderzenie pioruna.
I powiem wam coś ważnego. Ja wiem, że nie jestem jedyna. Wiele osób, które przeżywają graniczne sytuacje, na przykład śmierć kliniczną, czy ciężki wypadek lub ogromny wstrząs, nawet i depresję, ciężką depresję, mówią potem, że już nigdy nie byli tacy sami, że coś się w nich uruchomiło. Dlatego było podobnie u mnie. Dlaczego tak się dzieje? Bo w chwili takiej traumy, ciężkiej traumy, matryca traci nad nami pełną kontrolę. Normalnie nasze ciało, nasz umysł i nasze pole są zaprogramowane, zamknięte w rolach i pieczęciach, które trzymają nas w systemie, tak? Ale kiedy przychodzi tak potężny szok, kiedy człowiek dosłownie staje na granicy życia i śmierci, te pieczęcie zaczynają pękać. No i system nie nadąża, żeby je utrzymać. I wtedy nagle przebija się coś prawdziwego, twoja własna świadomość. To jest tak, jakby można powiedzieć, totalny reset. Dlatego ludzie po wypadkach, po śmierci klinicznej, po ogromnych stratach zaczynają widzieć więcej, czuć głębiej, nawet leczyć, mieć wizję. No i to nie jest przypadek, to jest moment, w którym ich pole wyrwało się na chwilę spod kontroli, no i zaczęło działać inaczej. No i ze mną było podobnie. Ja zawsze byłam inna, ja zawsze miałam wizję, ale po śmierci mamy to wszystko uderzyło jakby ze zdwojoną siłą. I powiem wam wprost, to było tak, jakby piorun we mnie uderzył. Jakby wszystko się we mnie zagotowało. Ja czułam, że pieczęcie, które mnie trzymały w tej roli, zaczęły pękać. Nagle poczułam moje całe ciało inaczej, jakby każda komórka się obudziła, paliła we mnie krew. Normalnie czułam, jakby moja krew się w żyłach gotowała. Miałam tak wysokie ciśnienie, zawroty głowy, bóle całego ciała, bolały mnie kości, skóra, po prostu wszystko. Ja nawet trafiłam do szpitala parę razy. No nie wiedziałam, co się ze mną dzieje, ale teraz wiem. To był moment, w którym pękły stare programy. No i wdarło się we mnie potężne światło świadomości. To było agresywne, było naprawdę brutalne przebudzenie dla mnie, ale konieczne, bo dopiero wtedy mogłam odzyskać dostęp do pasma mojej własnej świadomości, które było wcześniej przykryte. To był potężny przełom, którego już się nie da cofnąć i nie da się opisać słowami. Ja wam próbuję tutaj opisać ten mój stan, ale to naprawdę trzeba przeżyć, to było naprawdę mocne.
No i w tym bólu, podczas tej mojej traumy, ja słyszałam tylko jedno: dziecko pisz, dziecko idź do ludzi. I to był głos właśnie mojej mamy. Ja miałam z nią też kontakt przez wiele, wiele miesięcy. I powiem Wam, wtedy, kiedy zaczęłam pisać, puzzle ułożyły się w całość. To, co widziałam od dziecka i to, co przychodziło później podczas pisania, podczas tego nagłego przebudzenia, nagle stało się wszystko dla mnie jakby jasnym obrazem. Ja zrozumiałam, że my mamy w sobie wszystko, że naprawdę możemy wyjść z tego systemu, z tej matrycy, że możemy zacząć od nowa. Ja odkryłam tą tajemnicę i wiedziałam, że nie mogę tego zatrzymać dla siebie. Ja muszę mówić. Wtedy, kiedy pisałam, też przechodziłam potężne zmiany. Napływały do mnie nowe informacje. Zaczynałam sobie dużo przypominać. Pisałam i byłam w takim, można powiedzieć, transie. Ja się zamknęłam na parę tygodni, nie wychodziłam nigdzie i pisałam. Po prostu pisałam i te informacje napływały do mnie bez przerwy. I ja muszę o tym mówić. Ja przez lata próbowałam dzielić się tym, co wiem, tak? Pisałam, zakładałam strony, ale wiele razy były też blokowane. Na przykład przez Facebook posty znikały, profile były zamykane. No i takie były momenty, że ja nawet nic nie mogłam napisać, bo zaraz wyskakiwał czerwony komunikat, no i blokada. Ale ja już teraz wiem, że ja muszę to robić zupełnie inaczej, dlatego tutaj jestem i mówię. To jest, jak już wcześniej wspomniałam, moje pierwsze nagranie. To jest mój nowy początek. Chcę Wam opowiadać moją historię. Chcę dzielić się o tym, co wiem, o tym, co odkryłam i o tym, co przeżyłam. No nie po to, żeby wzbudzić litość, ale po to, żebyście wiedzieli, że nie jesteście sami, że jest wyjście z tego, że jest szansa i że jest nas więcej, tak? Dlatego, kochani, do usłyszenia, cudownego czasu dla Was wszystkich. No i mam nadzieję, że wkrótce znowu się spotkamy w kolejnym nagraniu. Także jeszcze raz cudownego czasu dla Was.